Szczęść Boże, witam wszystkich słuchaczy anielskiego kanału na YouTubie. To jest trzecie nasze spotkanie z błogosławionym księdzem Bronisławem Markiewiczem. Te spotkania są bardzo krótkie, jak zapalenie światła, aby coś więcej zobaczyć w naszym życiu. Ufam, że przez to bardziej się z nim zaprzyjaźnimy. Dzisiaj zacznę od rzeczy smutnej, od sytuacji smutnej, ale skończy się wszystko szczęśliwie, tak jak ze świętymi. Otóż <clears throat> kilka lat temu odszedł z naszego zgromadzenia jeden z kapłanów. Dobry, bardzo świątobliwy, gorliwy ksiądz. Wszyscy byli zdumieni, jak to się stało, jak to możliwe, jak do tego doszło. Rozmawialiśmy o tym w kręgu naszym i wtedy jeden z księży powiedział, a bo pewnie nie przeżył swojego Damaszku. Ja do dzisiaj nie wiem, przeżył czy nie przeżył swój Damaszek, ale to wyrażenie zaintrygowało mnie. Co to znaczy przeżyć Damaszek? No wiadomo, łączy się to ze świętym Pawłem, ale Damaszek to jest wydarzenie, które coś radykalnie zmienia w naszym życiu. To jest jakby wejście na nową drogę, z której nie ma już odwrotu. Taki dynamizm życiowy. Paweł po tym, po spotkaniu pod Damaszkiem już nigdy nie był taki, jak był wcześniej. Damaszek to jest bieg życia i zawsze bieg z przeszkodami. Tych przeszkód nie brakowało u Pawła. I też ogromne doświadczenie samotności. Paweł kiedyś wyznał, że kiedy był przesłuchiwany, to wszyscy go zostawili, został sam. Myślę o wielu Damaszkach w życiu świętych, na przykład u Franciszka Blachnickiego, kiedy czekał na wyrok śmierci w więzieniu. Radykalnie wszystko się zmieniło. Myślę o młodej Helenie Kowalskiej, późniejszej Faustynie, do której przyszedł Jezus, gdy tańczyła. No tak, Damaszek też można nazwać takim zaproszeniem do nowego tańca w życiu. A u księdza Markiewicza, kiedy on przeżył swój Damaszek? Kiedy o tym myślę, to dla mnie jedynym dniem, jedynym miejscem to jest właśnie Przemyśl trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Zauważyłem, że już na tym kanale była opowiadana ta historia, nie chcę jej opowiadać, tylko bardziej o tym, co to zmieniło w życiu tego młodego człowieka. Spotkanie owego tajemniczego młodzieńca, którego później nazwie Aniołem Stróżem Polski. Te wszystkie dziwne słowa, które przepowiadał w jakimś uniesieniu prorockim, że wojna wybuchnie, że niektóre mocarstwa znikną z map y, świata, że Polska odzyska swój y, byt narodowy, stanie się znowu wolna, że Polacy dadzą światu wielkiego papieża. Nie wiem, kto wtedy do końca to rozumiał. Dopiero do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. No i także opowieść o kapłanie tu z Podkarpacia, który będzie wychowywał młodych ludzi i da początek nowemu zgromadzeniu. Ksiądz Markiewicz, jak sam wyznał, nie przyjął tego wcale do siebie, że on będzie owym kapłanem, ale słowa tego młodzieńca tak nim wstrząsnęły, jakby ktoś wziął go i postawił na nowej drodze. Jakby ten dwudziestojednoletni chłopak usłyszał: idź, biegnij, działaj, żyj, zaczyna się w tobie coś nowego. I to prawda, że od tamtego dnia życie Markiewicza całkowicie się zmieniło. Stało się biegiem i to biegiem z przeszkodami. Ile ich było, trudno policzyć ze wszystkich stron. Potem, gdy już był w miejscu piastowym, doświadczał tych udręk, tych kłód rzucanych, tych przeszkód i od parafian, którzy nie bardzo rozumieli, dlaczego ich proboszcz zajmuje się jakąś taką dziecięcą hałastrą, i od władz państwowych, urzędów różnych, i także od władz kościelnych. Przyszedł też moment samotności. Jest taki fragment, taka historia z jego życia opisana przez biografa, kiedy ksiądz Markiewicz musiał się zmierzyć z pewną decyzją od księdza biskupa, to oparł się aż o ścianę z wrażenia, cały zbladł, długo milczał, odczuł ogromne osamotnienie, po czym powiedział: przeszła burza, ale wzejdzie kiedyś światło. Ale to jeszcze nie koniec doświadczenia Damaszku, bo można biec, można nawet kilka, kilkanaście lat biec. To nie wszystko. Prawdziwy Damaszek przeżywa ten, kto dobiegnie do końca, kto, jak Paweł powie, bieg ukończyłem, wiary dochowałem, ustrzegłem ją i na koniec Pan odłożył dla mnie wieniec chwały. Takie było życie też księdza Markiewicza. Po tylu trudach, po tylu doświadczeniach, kiedy umierał w styczniu tysiąc dziewięćset dwunastego roku, być może śpiewało coś w jego duszy właśnie te słowa. Życie się kończy, ale biegu dokończyłem, co miałem wypełnić, wypełniłem. Teraz mogę ufnie stanąć przed Panem. Moi drodzy, kimkolwiek jesteśmy, to w naszym życiu ważne jest, żeby umieć opowiedzieć o swoim Damaszku, czyli o spotkaniu zmartwychwstałego Pana. Spotkaniu, które wywróciło nasze życie do góry nogami, a przynajmniej mocno je zdynamizowało, że wiedzieliśmy, w jaką stronę idziemy, poznaliśmy cel naszego życia. Wtedy człowieka nic już nie może zatrzymać. Cierpi, upada, wstaje, odnosi rany, ale idzie do samego końca wiernie. Błogosławiony Ojcze Bronisławie, któremu bieg życia tak wspaniale się udał. Pomóż, wypraszaj nam tę łaskę, aby każdy z nas umiał zobaczyć na drodze swojego życia zmartwychwstałego Pana, umiał Go usłyszeć i pójść za Nim do końca, na przepadłe, na zawsze.